Cześć, witam Was serdecznie. No, troszkę się to moje nano akwarium zmieniło, a jeszcze się zmieni na pewno i to podejrzewam, że nie raz. No muszę Wam powiedzieć, że z tym małym zbiorniczkiem mam ciekawą zabawę. Mimo tego, że jest to małe akwarium, dzieje się tutaj dosyć sporo. Może, może nawet nie musi się dziać, a ja sobie tutaj za każdym razem coś przestawiam. Wiecie, stoi sobie to tutaj na takiej półeczce. No i patrzę na to akwarium z wygodnej pozycji kanapy. Jak mam okazję posiedzieć przed telewizorem, to sobie zerkam na to akwarium. Więc ono jest w takim miejscu, gdzie bardzo często sobie je obserwuję, a za plecami mam moje duże akwarium. Zupełnie inne dwa zbiorniki i kurczę, mimo niewielkiego rozmiaru radości jest też z tym zbiorniczkiem sporo. O. I tak właśnie mówiąc to wszystko, czekałem, kiedy ten bojownik wypłynie. No bo zaczął się też tutaj chętniej pojawiać. I już nawet złapałem z nim kontakt, że zobaczcie, przypływa, jak go zawołam. Z każdym razem, gdy świecę światło, zaraz się pojawia. Więc jest okazja wam go w sumie teraz pokazać. Kolorki ma takie, no niezbyt y, oczywiste, jak na bojownika, bo ja przywykłem do takich, wiecie, granatowych, ciemnych kolorów, a ten taki wyjątkowo różowo-czerwone kolory. No już drugi raz się chyba nie da nabrać. No nic, popłynął sobie. Co tutaj się zmieniło? Słuchajcie, tak sobie ostatnio siedziałem i myślałem, jak rozbujać to akwarium. I stwierdziłem, że jest zdecydowanie za mało roślin posadzonych w gruncie. Ja w zasadzie miałem jedną szczepkę kryptokoryny, tej tutaj na przodzie.
No i w zasadzie tyle. Jeszcze jedną gdzieś tam z tyłu, taką niską. No i stwierdziłem, że zdecydowanie za mało tego typu roślin, które rosną w gruncie. Więc ten mój substrat, który tutaj wykorzystałem na testy, nie jest wykorzystany. No bo nie ma, nie ma rośliny, która by mogła z tego czerpać składniki odżywcze. Jest mikrozorium, są bucki. W zasadzie ten substrat wydawałby się bez sensu. Więc dosadziłem tych kryptokoryn po prawej stronie. Przeniosłem mikrozorium na lewą stronę. Tutaj jeszcze na ten, e, o ten tutaj taki kijek przesadzę bucki z tej strony, przykleję je, a w miejsce tych bucek e, będą rosły sagitary, będzie rosła sagitara subulata z mojego dużego akwarium. Z tyłu też przerzuciłem kryptokorynę crispatulę, yy, która w moim dużym akwarium w jednym takim miejscu była posadzona, tam nawet ostatnio mówiłem na filmie, bez zasilania jakimkolwiek składnikami odżywczymi, praktycznie przez kilka miesięcy nie urosła niemalże nic. A tutaj akurat do tego baniaczka maluśkiego, no, będzie pasowała, bynajmniej na razie. No i to akwarium się już dosyć sporo zmieniło. Troszkę glona przybyło, troszkę glona ubyło. Ostatnio nawet yy, poczyściłem to akwarium, ale muszę sobie jeszcze zakupić jakiś malutki czyścik, bo nie mam, żeby doczyścić te boczne szyby, bo gąbkami czy tam czym innym jest niewygodnie. No i muszę doprowadzić do, yy, że tak powiem, jakiegoś lepszego wyglądu te szyby z glonów. No i ostatnio czyszcząc, zaglądając do sampa w moim dużym akwarium, znalazłem tam otoska w jednej z komór, więc go złowiłem i myślę, najlepsza będzie okazja do tego, aby go tutaj wrzucić, żeby sobie troszkę glonów podjadł, e, tych, które właśnie na początku się pojawiają, takich brunatnych, a właśnie takimi glonami otoski się żywią. Nie mam jeszcze tych krewetek, a chciałbym mieć te krewetki. Nawet nie z tego powodu, żeby mi tutaj czyściły to akwarium, ale żeby coś tu się działo jeszcze dodatkowo ciekawego. No i słuchajcie, wymieniłem filtr. I taka ciekawostka, jak wymieniłem ten filtr, zastanawiałem się, zanim go montowałem, zanim go chciałem zamontować, zastanawiałem się, czy to będzie dobry pomysł z tym filtrem. I on tak, słuchajcie, leżał gdzieś tam w garażu wśród moich części starych filtrów. Troszkę tych filtrów mam jeszcze. Yy, właśnie. Będzie okazja, może w tym roku je wykorzystać jeszcze do jakichś ciekawych planów. No ale a propos tego filtra, yy, tak dłuższy czas się zastanawiałem, bo yy, tu z boczku wisiała taka, no, jakby butelka, wiecie, to H W chińskie. No i odkąd zamontowałem ten filtr, ja tutaj pokażę go, no to właśnie dziwnym trafem ten bojownik wyszedł na... w ogóle, no zaczął pływać po całym akwarium. Po prostu w momencie, nie? No nie wiem, nie łączyłbym jakoś tego za bardzo z tym filtrem, ale w każdym bądź razie tak to było. No i to jest taki filterek Aquael. Nie wiem jaki numer, bo ich tam było kilka, nie pamiętam już. W każdym bądź razie zdecydowanie dużo za duży jak do tego akwarium. Ale tutaj można sobie przykręcić, ustawić przepływ. No i jak widać, nie robi jakiejś pralki za wielkiej. To też już jest yy, wiekowy filterek, więc może nie ma też takiego przepływu, jakby to oryginalny był. W każdym bądź razie idealnie się tutaj sprawdza. No i, i to jest też dobra y, rzecz, dobra wiadomość, ponieważ y, no, nie szpeci w żaden sposób, jest schowany za tylną ścianką. To się wszystko fajnie komponuje na tej, na tym regale, więc wszystko jest ok. Akwarium jeszcze jest świeże, także nie można nawet powiedzieć, że ono już ruszyło w jakiś sposób, bo szczerze powiedziawszy, nie ma tu takich roślin, po których mógłbym zaobserwować jakieś w ogóle przyrosty. Dlatego też to akwarium na pewno jeszcze się dużo zmieni. No i ja tutaj będę na pewno musiał pilnować, żeby tutaj, kurczę, jakiś syfem nie zarosło, no bo te rośliny są wszystkie wolno rosnące.
Ale spokojnie. Dojdziemy i do tego. Może jeszcze bym powiedział na temat podłoża, ponieważ tutaj mam to Yokuchi, podłoże aktywne. Czy ja to bym drugi raz zastosował? No pewnie, pewnie tak. Do takiego akwarium pewnie bym zastosował, aczkolwiek nie jestem przyzwyczajony i ciężko mi było posadzić w tym rośliny. Te rośliny to jest bardzo lekkie podłoże i te rośliny było tutaj ciężko posadzić. Te, które dosadzałem właśnie niedawno. Tym bardziej, że jak wiecie, ci, którzy oglądali od początku, jak powstawało to akwarium, zbrakło mi tego podłoża i usypałem sporo lawy wulkanicznej, a to jest w ogóle takie podłoże, w którym posadzić rośliny to jest sztuka. Może i ono jest dobre, może ma jakiś pozytywny wpływ na akwarium, nie wątpię. Na rośliny pewnie też, ale jak jest go za dużo yy, i nie mamy jakiejś warstwy lepszej, tak jak na przykład żwir czy piasek, posadzić rośliny w lawie wulkanicznej to jest naprawdę wyczyn. I teraz właśnie mi to przeszkadza, bo kurczę, kto sadził rośliny w lawie, ten wie, że, że jest po prostu to trudne i upierdliwe. No, te korzenie się niszczą, lawa jest ostra, lekka, rośliny wypływają z tej lawy. No jest problem. Nie ma to po prostu jak, jak żwirek czy, czy piasek. I tutaj te podłoża są moje ulubione. I gdybym pewnie robił coś podobnego raz jeszcze, albo bym użył właśnie tego podłoża aktywnego, tylko i wyłącznie, no bo w tym już możemy sadzić sobie, po prostu sypiemy do takiego niewielkiego litrażu, sypiemy ile nam pasuje i od razu bezpośrednio sadzimy w tym rośliny. Nie trzeba tego niczym przysypywać. Natomiast ziemia to wiadomo, czy no ziemia głównie, prawda, jest przez nas używana jako zamiennik takiego podłoża aktywnego. No to trzeba je czymś, tą ziemię trzeba czymś przysypać, czy to żwirek, czy to piasek. Yy, a jak ktoś nie chce przysypywać, no to dajemy wtedy ten substrat i, i jest ok. I w tym już się fajnie sadzi rośliny, yy, tylko też jest to lekkie podłoże, no i No nie jest to tak jak w żwirku na przykład, nie? Czy tam piasku. Ale nie jest to jakieś upierdliwe mocno, tak jak przy lawie. Lawy to bym po prostu drugi raz nie zastosował, bynajmniej nie tyle. Już kiedyś miałem do czynienia z lawą wulkaniczną i mam takie same odczucia jak teraz. Jest problematyczne. No, tak więc tak to akwarium wygląda. Pokazuję z takim lekką naleciałością glonów świeże problemy, jak to przy większości startów zbiornika jest. No i będzie potem może jakiś film sklecę do kupy z tego wszystkiego, co tutaj mam, żeby pokazać, jak to się zmieniało, jak na przykład wygląda po miesiącu, chociaż myślę, że tutaj trzeba będzie na jakieś większe efekty poczekać troszkę dłużej. Jak zdziczeje to akwarium i naturalnie się rozrośnie, to wtedy będzie można powiedzieć, że jest ok. No i bojownik gdzieś zginął. Gdzieś sobie popłynął. Także mi się wydaje, że taki litraż dla takiej rybki jest w porządku, bo jak widzicie, ono, to, ten bojownik ma tutaj zabawę, frajdę. To sobie wpłynie tam, to tu. Ma gdzie popływać, ma gdzie się schować i, i jest ok. I nie ma grzałki. Woda wydaje mi się jest dla niego w porządku. Nie ma przykrycia i to nie to, że ja tutaj go mam, nie wiem, odkąd mam to akwarium. Ten bojownik jest u mnie dosyć długo i po prostu nie miał takiego o, fajnego domu, że tak powiem, ale żył właśnie w takich warunkach mniej więcej, w sensie bez grzałki i z odkrytym akwarium, no bo to jest takie, dlaczego to mówię? Dlatego, że wiele osób ten temat porusza, że jak bojownik to musi być koniecznie przykryte akwarium. No nie, ja uważam, że nie musi być, jeśli pewne warunki są spełnione. No więc czekamy, jak dalej się będzie rozwijało to akwarium i do następnego razu. W tym klimacie oczywiście, bo filmy będą powstawały różne, ale co jakiś czas będziemy tutaj zaglądać, co się dzieje z tym małym akwarium, jak funkcjonuje i jakie są problemy, a może czy już tych problemów nie ma. No to trzymajcie się, cześć.